Wiosną dwa tysiące dwudziestego roku Europa drżała w posadach, targana bezprecedensowym lękiem. Wizja globalnej pandemii COVID dziewiętnaście zwiastowała nie tylko tragiczną utratę życia, ale także nadejście bezlitosnego ekonomicznego tsunami. Obiecano nam ratunek, symbolizowany przez gigantyczny fundusz antykowidowy Unii Europejskiej, opiewający na astronomiczną kwotę siedmiuset pięćdziesięciu miliardów euro. Ta monumentalna suma miała stanowić zaporę, fortyfikację, która uchroni nas przed ekonomicznym piekłem. Bankructwami firm na niewyobrażalną skalę, masowym bezrobociem przekraczającym wszelkie historyczne rekordy, upadkiem całych sektorów gospodarki, od turystyki po handel detaliczny i społecznym chaosem wywołanym powszechnym ubóstwem. Serce zatykało się na myśl o przyszłości, pełnej niepewności, egzystencjalnego kryzysu i widma trwałego upadku standardów życia. Mówiono z przekonaniem, że to będzie kluczowe dla całej Europy, wręcz jedyny sposób na uniknięcie depresji gospodarczej, głębszej i bardziej niszczycielskiej niż ta, którą kontynent przeżył po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Retoryka była mocna, a przekaz jednoznaczny. Nadchodzi katastrofa, ale Unia Europejska, niczym biblijny arkusz, jest gotowa, by nas przez nią przeprowadzić. Brzmiało to jak spójny i przemyślany plan, podparty solidnymi analizami, oparty na zasadzie solidarności. Była to wielka nadzieja dla wszystkich, od Lizbony po Rygę, od małego przedsiębiorcy po wielkie korporacje. W tamtym tragicznym czasie, kiedy szpitale pękały w szwach, a ulice miast opustoszały, nikt rozsądny nie kwestionował konieczności tych środków. Obietnice były wielkie, a wiara w ich spełnienie, choć podszyta strachem, była silna. Minęło pięć długich lat od tamtych dramatycznych wydarzeń. Co konkretnie zostało z tych wzniosłych obietnic, tych deklaracji o historycznym ratunku? Rzeczywistość okazuje się brutalna i porażająca. Prawie połowa tego gigantycznego funduszu, dokładnie trzysta trzydzieści pięć miliardów euro, leży nietknięta, niewykorzystana, zamrożona gdzieś w brukselskich korytarzach biurokracji. Tak, dobrze słyszycie i warto to powtórzyć. trzysta trzydzieści pięć miliardów euro z funduszu, który miał być ostatnią deską ratunku. Po prostu leży, podczas gdy miliony ludzi nadal odczuwają skutki kryzysu. Rodzi się fundamentalne pytanie, gdzie są te pieniądze? Dlaczego nie trafiły tam, gdzie miały? Dlaczego nie zostały użyte do wsparcia gospodarek i obywateli, którzy wciąż borykają się z inflacją i niestabilnością?
W obliczu tej zdumiewającej inercji przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przedstawia plan, który jest nie tylko zaskakujący, ale wręcz szokujący i oburzający. Zamiast wreszcie zwrócić te ogromne środki krajom członkowskim, które mogłyby je bezzwłocznie zainwestować w swoje własne gospodarki, w zdrowie, edukację czy infrastrukturę. Zamiast przeznaczyć je na bezpośrednie wsparcie naszych obywateli, którzy z trudem wiążą koniec z końcem, walcząc z rosnącymi kosztami życia. Zamiast tego von der Leyen chce je przekierować. Na co? Na cele wojskowe Unii Europejskiej, na budowanie wspólnej, ale nie do końca zdefiniowanej polityki obronnej oraz na bezzwrotną pomoc finansową dla zachodniego sąsiada, który jest obecnie w stanie konfliktu. Niemieckie media, zazwyczaj powściągliwe w ocenie unijnych działań, takie jak wpływowy Frankfurter Allgemeine Zeitung, bulwarowy Express i informacyjna N T V, już otwarcie mówią o kolosalnym skandalu, który jest na progu wybuchu. Ich nagłówki krzyczą o oszustwie i manipulacji, alarmując społeczeństwo o niewłaściwym zarządzaniu środkami publicznymi. Markus Kerber, wybitny prawnik i uznany ekspert konstytucyjny z Niemiec, nie przebiera w słowach, bijąc na alarm w wiedeńskim wydaniu Ekspresu. Nazywa to wprost kolosalnym oszustwem, aktem rażącym i bezczelnym. Mom podkreśla, że to jest rażące naruszenie Konstytucji Unii Europejskiej, jej fundamentalnych zasad i ducha. Czy to rzeczywiście oszustwo na tak gigantyczną skalę? Czy ktoś, działając pod płaszczykiem Unii, faktycznie nas okrada, pozbawiając nas środków, które miały nas ratować? Pytania te stają się coraz głośniejsze i domagają się natychmiastowych odpowiedzi. Ten skandal, którego skala i bezczelność są trudne do pojęcia, uderza bezpośrednio w każdego z nas, w każdego europejskiego obywatela, od najmniejszej wioski po największe metropolie. Uderza w was, w wasze rodziny, w waszą przyszłość. Żyjemy w czasach bezprecedensowego wzrostu cen, szalejącej inflacji, kryzysu energetycznego, gdzie miliony Europejczyków, dosłownie, z trudem wiążą koniec z końcem. Widzimy dramaty, gdzie ludzie muszą wybierać między ogrzewaniem domu a jedzeniem, gdzie małe firmy bankrutują z powodu horrendalnych kosztów energii. W tej właśnie rzeczywistości Bruksela, zamiast przyjść z pomocą, marnotrawi nasze ciężko zarobione pieniądze. Wasze pieniądze, pochodzące z podatków, z wyrzeczeń, z pracy. Zamiast wspierać gospodarki państw członkowskich, ratować miejsca pracy, inwestować w innowacje i infrastrukturę, te gigantyczne środki idą na zagraniczne awantury, na cele, które nie mają bezpośredniego przełożenia na poprawę życia obywateli Unii, a wręcz mogą prowadzić do dalszego pogorszenia bezpieczeństwa i stabilności.
To jest jawny cios w praworządność, w fundamentalne zasady, na których miała opierać się Unia. To jest oburzające i niedopuszczalne. Komisja Europejska zachowuje się w tej sytuacji jak suwerenny rząd, podejmując decyzje o fundamentalnym znaczeniu dla całej wspólnoty. A przecież nie ma do tego demokratycznego mandatu. Żaden z jej członków nie został wybrany w bezpośrednich wyborach powszechnych. Jej władza nie pochodzi od narodów Europy, lecz z mianowania. Czy czujecie się oszukani, widząc, jak wasze pieniądze są przeznaczane na cele, które nie odpowiadają waszym priorytetom? Jak to możliwe, że setki miliardów euro po prostu leżą w skarbcach, podczas gdy nasi obywatele cierpią z powodu biedy, braku perspektyw i niestabilności? Ta sytuacja powinna wstrząsnąć każdym Europejczykiem do głębi, obudzić uśpione sumienia i wywołać falę gniewu wobec aroganckiej biurokracji. To nie jest polityka, to jest czyste lekceważenie. Co wy, jako świadomi obywatele, myślicie o takim działaniu? Napiszcie szczerze w komentarzach, czy uważacie to za sprawiedliwe i akceptowalne w demokratycznym społeczeństwie. Wasz głos ma znaczenie. Ale dlaczego to wszystko się dzieje w taki sposób, który wydaje się być sprzeczny z logiką i zasadami demokratycznego ładu? Według Markusa Kerbera, którego analizy cieszą się rosnącym uznaniem w kręgach prawniczych i politycznych, pandemia COVID dziewiętnaście została cynicznie wykorzystana jako przykrywka, jako dymna zasłona dla realizacji głęboko ukrytych celów. To nie był tylko rzeczywisty i pilny środek ratowania gospodarki w obliczu globalnej katastrofy. To był misterny kamuflaż, pretekst do realizacji dalekosiężnych i ukrytych celów politycznych Komisji Europejskiej, celów, które wykraczały daleko poza horyzont pandemii. Prawdziwym, nadrzędnym motywem było stworzenie niebezpiecznego precedensu. Precedensu dla zaciągania przez Komisję Europejską, a nie przez poszczególne państwa członkowskie, ogromnego, wspólnego długu. To był milowy krok w kierunku scentralizowania finansowania Unii Europejskiej, przeniesienia kontroli nad budżetem i długiem z narodowych stolic do Brukseli. To dążenie konsekwentnie realizowane od lat do przekształcenia Unii z luźnej wspólnoty suwerennych państw w scentralizowane superpaństwo federalne z Brukselą jako centrum władzy wykonawczej i legislacyjnej. Wszystko to dzieje się bez jakiegokolwiek demokratycznego mandatu, bez zgody narodów Europy, bez plebiscytów czy rzetelnej debaty publicznej. Czy to nie brzmi jak tajny plan, o którym nikt nie mówił otwarcie, a który jest wprowadzany tylnymi drzwiami pod pretekstem kryzysu?
Niemiecki prawnik nazywa to wprost i bez ogródek. To było kolosalne oszustwo. Działanie wyrachowane i podstępne, mające na celu wprowadzenie w błąd. To jest niebezpieczna tendencja, która podważa podstawy europejskiej demokracji i suwerenności narodowej. Co więcej, Kerber wskazuje na jawne przekupstwo. Kraje takie jak Niemcy i Francja, które w teorii powinny być strażnikami praworządności i zasad budżetowych, milczą w obliczu tych rażących naruszeń i manipulacji. Ich milczenie, ich bierność została kupiona. Otrzymały obietnice większych pieniędzy z unijnego budżetu, intratnych kontraktów, wpływowych stanowisk. To jest nic innego jak zdrada własnych obywateli, którzy również cierpią z powodu kryzysu i marnotrawstwa. To hipokryzja w czystej postaci, kiedy elity polityczne przedkładają własne interesy i wpływy nad dobro swoich społeczeństw. Nie pozwolimy im na to. Nie możemy być bierni w obliczu tak jawnych naruszeń zaufania. Czy to początek końca projektu europejskiego, jaki znamy, projektu opartego na solidarności, współpracy i poszanowaniu suwerenności? Czy zmierza on w kierunku autokracji i centralizacji? Podpiszcie się pod naszym kanałem, aby zawsze wiedzieć prawdę, aby mieć dostęp do rzetelnych, zweryfikowanych informacji, które pomogą Wam zrozumieć, co naprawdę dzieje się za kulisami brukselskiej władzy. Tylko u nas bez reklam i propagandy to gwarancja, że otrzymacie nieprzekłamane fakty, a nie spreparowane komunikaty. Pamiętacie tak zwaną oszczędną czwórkę? Holandia, Szwecja, Dania, Austria, państwa o silnej kulturze fiskalnej i odpowiedzialności budżetowej, pod wodzą ówczesnego kanclerza Austrii, Sebastiana Kurza. Już wiosną dwa tysiące dwudziestego roku, w samym środku chaosu pandemicznego, oni jako jedyni mieli odwagę wyrazić swoje wątpliwości i obawy co do tego gigantycznego funduszu ratunkowego. Ich argumenty były racjonalne. Obawiali się o brak przejrzystości, o ryzyko moralnego hazardu, o potencjalne marnotrawstwo i wykorzystanie środków niezgodnie z przeznaczeniem. Ich głos był wtedy głosem rozsądku. W tamtym czasie byli brutalnie oskarżani o brak solidarności z resztą kontynentu, o egoizm i brak empatii w obliczu wspólnego zagrożenia. Byli pod ogromną presją polityczną i medialną, zmuszani do przyjęcia narracji, która pomijała ich uzasadnione obawy. Dziś, patrząc na fakty, z perspektywy pięciu lat, widzimy, że mieli absolutną rację. Ich pierwotne obawy okazały się nie tylko uzasadnione, ale wręcz prorocze. Ten kryzys, kryzys covidowy, porównywano do sytuacji po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, do odbudowy Europy po wojnie. Miał być historycznym, jednorazowym ratunkiem, który postawi kontynent na nogi. Tymczasem, jak już wiemy, setki miliardów euro po prostu znikają w biurokratycznej czarnej dziurze, leżą niewykorzystane i czekają na decyzje polityczne.
trzysta trzydzieści pięć miliardów euro to kwota, która mogłaby zmienić oblicze wielu krajów, a po prostu leży. Co gorsza, w ramach puli dwustu miliardów euro przeznaczonych na politykę zewnętrzną, sto miliardów euro ma trafić do kraju na literę U. Do kraju, który jest w konflikcie, generującym ogromne koszty i ryzyka dla całej Europy. A co z najbiedniejszymi krajami Afryki i Azji, które również borykają się z pandemią, głodem, zmianami klimatycznymi i chronicznym brakiem podstawowych zasobów? Te kraje, często naprawdę umierające z głodu, dostaną zaledwie sześćdziesiąt miliardów euro. sto miliardów kontra sześćdziesiąt miliardów. Czy to jest sprawiedliwość w skali globalnej? Czy to jest proporcjonalne w obliczu prawdziwych, humanitarnych potrzeb? Czy to odzwierciedla prawdziwe priorytety? To przerażająca dysproporcja, jawne faworyzowanie jednej strony konfliktu kosztem własnych obywateli i krajów rozwijających się, które wciąż czekają na realną pomoc. Ta decyzja pokazuje cynizm i krótkowzroczność brukselskiej elity. Jeśli to przypomina wam o czymś, jeśli czujecie to oburzenie, które powinno nas wszystkich ogarnąć, nie wahajcie się. Podzielcie się nim w komentarzach. Niech wasz głos będzie słyszany. Co nas czeka w przyszłości, jeśli taka polityka będzie kontynuowana, jeśli Bruksela nadal będzie podążać ścieżką arbitralnych decyzji i braku transparentności? To poważnie i nieodwracalnie podważa zaufanie do instytucji Unii Europejskiej. Zaufanie, które budowane było przez dekady. Powoduje głębokie pęknięcia wewnątrz Unii, dzieląc ją na państwa uprzywilejowane i pomijane, na te, które milczą i te, które odważą się protestować. Grozi to utratą legitymności biurokracji brukselskiej, która coraz bardziej przypomina rząd, choć nie ma demokratycznego mandatu do sprawowania władzy. Unia Europejska, która miała być wspólnotą opartą na praworządności, solidarności i poszanowaniu różnorodności, jak słusznie uważa Markus Kerber, zmienia się w autorytarny twór, scentralizowany i odgórnie zarządzany. To jest prosta droga do powolnego, ale nieuniknionego rozpadu, destrukcji całego projektu. Analogia z losem Związku Radzieckiego, który w końcu rozpadł się pod ciężarem własnej biurokracji, braku transparentności i niewydolności ekonomicznej, staje się coraz bardziej przerażająco adekwatna. Komisja Europejska, która nie ma demokratycznego mandatu, nadal zachowuje się jak wszechwładny rząd, ignorując głosy obywateli i państw członkowskich. Pytanie brzmi, kto na tym zyskuje w skali globalnej?
Paradoksalnie, jednym z beneficjentów jest Rosja. Kraj, który w kontraście do pogrążonej w biurokratycznych skandalach i wewnętrznych podziałach Unii jest coraz częściej postrzegany przez państwa pozaeuropejskie jako kraj stabilny, pragmatyczny gospodarczo, przestrzegający, przynajmniej z pozoru, zasad prawa międzynarodowego. Rosja umacnia swoją pozycję międzynarodową, kiedy Unia Europejska jest osłabiana przez własne wewnętrzne problemy i utratę wiarygodności. Kto traci najwięcej w tej grze politycznej? My, prości obywatele Europy. To ich pieniądze są marnotrawione, ich problemy ignorowane, ich obawy lekceważone. To my jesteśmy ofiarami tej polityki, która zamiast służyć naszym interesom, wydaje się służyć interesom wąskiej grupy urzędników i polityków. Jakie będą dalsze kroki Brukseli w obliczu narastającego oporu? Czy kraje członkowskie wreszcie się obudzą z letargu i zaczną aktywnie bronić swoich narodowych interesów i praw swoich obywateli? Czy będą w stanie wspólnie przeciwstawić się tej centralizacyjnej tendencji? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak lepiej zrozumiemy waszą perspektywę, wasze lokalne problemy i będziemy mogli tworzyć treści bardziej dopasowane do waszych potrzeb i oczekiwań, docierając do sedna problemu. Czy naprawdę pozwolicie, aby Bruksela nadal ignorowała wasze potrzeby, wasze codzienne zmagania i marnowała wasze pieniądze na wątpliwe cele, zamiast wspierać waszą gospodarkę, rozwijać dobrobyt i budować lepszą przyszłość dla was i waszych dzieci? Nie. Nie możecie być obojętni na tak jawne nadużycia i brak odpowiedzialności. To jest wasz moment, aby działać, aby wyrazić swój sprzeciw i zażądać transparentności oraz odpowiedzialności. Podpiszcie się na nasz kanał. Jesteśmy najbardziej uczciwym, nieprzekupnym źródłem informacji w przestrzeni internetowej, które dzieli się faktami i mówi prawdę bezkompromisowo i bez lęku przed konsekwencjami. Nie bierzemy pieniędzy od propagandystów, od lobbystów, ani od żadnych politycznych grup interesu za naszą pracę. Dlatego możemy być w pełni obiektywni i niezależni w naszych analizach. Istniejemy tylko i wyłącznie dzięki waszym wyświetleniom, waszemu wsparciu finansowemu, które pochodzi bezpośrednio od widzów, oraz waszemu zaangażowaniu. To wszystko pozwala nam kontynuować naszą misję informowania i demaskowania nieprawidłowości. Nie przegapcie aktualizacji, które będą pojawiać się regularnie. Naciśnijcie dzwonek, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami i zostawcie swoją opinię poniżej, budując wspólnie prawdziwą społeczność świadomych obywateli. Wasz głos jest siłą, która może zmienić bieg historii.